Siema, siema. E, casehug kropka com, link do strony w opisie. E, dzisiaj otwieramy skrzynki. Kodzik Snajper na stronie. E, daję wam e, plus dwadzieścia procent do depozytu i jednego dolara na start, więc przykładowo wpłacając sto dolarów macie dwadzieścia dolarów na, za darmo, czyli prawie osiemdziesiąt złotych. Przypominam również o rozdaniach, wpłata minimum e, dwa dolary daje wam już szansę na wygranie skina, e, Digielka na przykład, albo Umpa, albo Uspa, a za wpłatę dwa dziewięćdziesiąt pięć macie kolejnego Digielka, kolejnego A W P, Akacza, Famasa oraz Galila oraz y, pozostałe skiny za mniejszą wpłatę, a wpłacając trzy osiemdziesiąt sześć dolara macie Gut Knife'a za sto pięćdziesiąt siedem dolarów. Generalnie im więcej wpłacacie, tym większa szansa na wygranie. Mm. <clears throat> Event się kończy, y, halloweenowy, pewnie będzie potem jakiś świąteczny, więc wypadałoby jeszcze przetestować ten event. No generalnie mamy bardzo, bardzo mało punktów i bardzo, bardzo mało pieniążków dzisiaj. No ale spróbujemy sobie jeszcze coś zrobić na tym evencie, bo poprzednio nam mocno oddawał. Dajmy sobie na przyspieszeniu tę skrzynkę, ona jest tania. O, akurat na plus wyszliśmy. Dobra, lecimy dalej. <clears throat> dwanaście pięćdziesiąt. Chyba na, wtedy na odcinku nam oddała. Zobaczymy, jak w tym odcinku się popisze, jak testowaliśmy ją na początku. Na razie średnio, średnio. Ok, teraz na plus. I teraz znowu na plus, także spoko, no ale na, łącznie jesteśmy na minus. Tu już mamy za stówkę. O, na plus sześć dyszek. Znowu na plus sześć dyszek. No i tutaj na minus pięć dyszek. Także w sumie na plus wyszliśmy. No i tą jeszcze za dwieście pięćdziesiąt. sześć dyszek na minus. I na zero. Dobra. Wejdźmy sobie na y, bitwę. I zróbmy sobie z tymi skrzynkami bitwę. No bo by wypadało, skoro się kończą, to wypadałoby je jeszcze raz przetestować. Yy, zostanie nam mało. Dobra, to zróbmy sobie na razie tak. Dajmy sobie czterech graczy i liczmy na to, że wygramy. Jak wygramy, to zrobimy sobie potem <clears throat> Jokera na tych droższych skrzyneczkach. Dobra, no te pierwsze skrzynki za bardzo nic nie dadzą. Tak mi się wydaje chociaż. Aczkolwiek no może tu wypaść jakiś Crimson później. Okej, no na razie przegrywamy, ale na spokojnie, na spokojnie, nie martwimy się tym. Teraz zaczynamy dopiero drogie skrzynki od tej. Okej, nie wypadło nam źle, ale nie wypadło nam dobrze. Okej, A W P Neo-Noir. Tutaj Nope dostał bardzo drogiego. Kolejna skrzynka droga, no tutaj fatalnie, Whitefire wypada. <clears throat> I ostatnia, no niestety dla nas najgorzej. Czy Underdoga byśmy wygrali? Underdoga byśmy wygrali. A to akurat ciekawe. To akurat ciekawe. Yy... Zróbmy sobie tak. Wywalmy te, zostawmy sobie tą, dajmy ją trzy razy. I mamy bitwę za tyle. Dajmy sobie to, dajmy to i dajmy to dwa razy. Zostaje nam jeszcze, będziemy mieli... Dobra, to dajmy tak. I dajmy dwa na dwa, spróbujmy. dwa na dwa. dziesięć skrzynek. pięćset dolarów nam jeszcze zostaje. Także w sumie nie jest źle. Dobra, wypada dla nas pierwszy drop, także spoko. Tutaj też kosa nam wypada dla nas. W sumie dla Isamu. No tutaj już nie najlepiej. Dla nich teraz mają przewagę pięćdziesiąt dolarów. No tutaj dla nas dropło ładnie. No i tutaj fatalnie dropło. No ale tutaj akurat ten Joker musi mocno dropnąć. No tutaj trochę lepiej. Ale nie jakoś bardzo. Okej, stiletto. O, i dwa razy stiletto, także bardzo dobry zysk. Bardzo ładny. To chyba najdroższy skin w tej skrzynce. Tutaj jeszcze też stiletto, a tu może Doppler wypaść. Dobra, kolejny stiletto, ładnie. I teraz liczymy, że im nie wypadnie ta kosa, no i nie wypadło, więc mamy wina i mamy już tysiąc pięćset dolarów. Bardzo ładnie. Dobra, wywalmy sobie tą skrzyneczkę. I dodajmy sobie na Jokerze teraz tą skrzyneczkę. Dobra. Tak spróbujmy zrobić. tysiąc pięćset. No dobra, liczmy na to, że wygramy. Jak wygramy, no to mamy ładny zysk. Tylko musi coś dropić, nie? Do... Oj, oj, oj. Ten bajonet drogi. Akurat. Ten bajonet drogi. No ale dobra, liczmy na szczęście. Kolejny bajonet mu wypadł. A mi na razie trzy dolary, nie? Ale różnica duża. Duża różnica. Ale tak naprawdę tutaj zależy wszystko też od ostatniej skrzynki, bo nie wiem w sumie co z niej... Doppler może wypaść. O, ładnie dało. Trochę się odkuwamy. Bajonet, ale kurde ten sam dostał. I ostatnia skrzynka. Motylek. Dobra, mamy wina. Jest winek. Jest winek, także bardzo, bardzo ładnie. To mi się podoba. Dobra, i teraz sobie możemy już pozwolić na drożej. Pyk. I dajmy sobie jeszcze raz i spróbujmy. jedenaście skrzynek, no te pierwsze tutaj to syf jakiś wypada.
Na razie się tym nie martwimy, bo tutaj tak naprawdę dopiero się zaczynają drogie rzeczy od tych ostatnich. Ostatnich skrzyneczek. Dobra. Na razie przegrywamy, ale spokojnie. <clears throat> No tutaj już ładnie dropnął. Tu już akurat możemy się trochę bać. Okej, ale nam wypada ten droższy, jeszcze lepiej. dwadzieścia dolarów różnicy, no ale mamy jeszcze skrzynki. Dobra, mamy bajoneta za trzy tysiące sześćset, to nie najdroższy skin. Ten bajonet ładny. Karambit nam wypadł najdroższy, u nich Doppler, no ale to nie jest jakoś dobry. Dobra, ładnie znowu dla nas. I trzy ostatnie najdroższe. pięć tysięcy może ich więcej wypaść. Trochę dla nich dało. Dobra, dało nam, a im też dało. I ostatnia skrzynka. Oj, mogą wygrać. Nie, dobra, wygraliśmy. dwanaście i pół tysiąca. Czyli mamy trzynaście tysięcy. No i bardzo ładnie, bardzo ładnie, to mi się podoba. Żeby ten odcinek jeszcze był super wspaniały, to otwórzmy sobie to raz na Jokerze. Ale zabrała. I to raz na Jokerze. Ale mocno zabrała, ej. O, tu już ładnie dało. To jeszcze raz sobie otworzymy. No i zabrało. Dajmy jeszcze raz szansę tej skrzynce. U, no i teraz ładnie dało. No teraz zabrało. Otwórzcie sobie również darmowe skrzynki, możecie je otwierać codziennie. I na przykład dostać taką kosę. Taką kosę. Codziennie możecie otwierać sobie te skrzynki i tak sobie farmić, co nie? Więc myślę, że dosyć spoko. Kolejny jakiś skinek za dziewięćdziesiąt sześć, za to już mamy kosę. No tu za dwanaście dolarów akurat nie mamy kosy, ale tak czy tak dwanaście dolarów mieć, trzydzieści osiem dolarów. No jeden dolar. Jak sobie będziecie otwierać codziennie o pięć dolarów. Otwierać codziennie to <clears throat> tak naprawdę chwila i macie już naprawdę ładną kosę. dziesięć centów. Już myślałem, że ten de- Desert Eagle wypadnie, nie? dwa centy. jeden cent. No i na to, to już nie mogę tego otworzyć. No i wszystkie skrzynki sobie otworzyliśmy. Jeszcze dodatkowo zyskaliśmy. Także super ekstra. No i co? Ogólnie myślę, że te skrzynki naprawdę bardzo fajne były. Więc szkoda, że już ich nie będzie. O, tutaj nam wypadł jeszcze ten. Ale to już z innej skrzynki. Także co, ja się z wami żegnam. Dzięki za film. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się. Pamiętajcie, kod SNAJPER. Na razie.